Cześć, witajcie, jestem Kozełek, witajcie w pierwszym odcinku z Human Fall Flat. Jest to gra polecona przez widza. Mam nadzieję, że mi się spodoba, że wam się spodoba i nie będę przedłużał, tylko zacznijmy. Play, a customize, bo podobno można stworzyć własnego skina. Dobra, to tutaj. To zaraz zobaczymy, co udało mi się stworzyć. Dobra, stworzyłem już swojego skina, teraz nie wiem, co zrobić. O, dobra, zapisał mi się. Dobra, to możemy zacząć play, ok. Możemy zagrać online. Bardzo mi to przypomina jedną podobną grę, Gang Beast, w której też możemy stworzyć własną postać i no, ludziki są podobne. Zostałem wywalony. Niestety. A teraz mi się ładuje. Ogólnie teraz cały czas nagrywałem single player i okazało się, że nie nagrywam. Nie włączyłem nagrywania. Zapomniałem sprawdzić. Przez co jesteśmy już na którymś levelu, ale nie od początku. Ja mniej więcej ogarniam już, o co chodzi w tej grze. Zacząłem przechodzić te podstawowe levele i doszedłem aż tu. Tylko że się zgubiłem. I teraz nie wiem, co robić. A, tu jest... A, trzeba zrobić ten taki mały parkour. No, tylko szkoda, żeby się to nie nagrało. Mógłbym nagrać to ewentualnie jeszcze raz. Albo nagrać to na live, jeśli chcecie. Dobra. Zrobimy może jeszcze ten level. Pyk. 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 Dobra. Idzie gładko. Jak na parkour. W grze, w której wginają się same nogi podczas skakania. O, mam wskazówkę kolejną. A mogę tam wejść? O, mogę.
O.
Climbing. To fall properly, you need to get high. This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation. Climbing is as easy as doing yoga. The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly. Let's break it down. Raise your hands. Inhale, optional. Approach the obstacle. Lower your hands, grabbing the obstacle. Look down to pull yourself up. Walk forward as you release your hands. Hand release timing is crucial. High, and you might as well do yoga instead.
Okej, chyba rozumiem. Dobra, czyli podnieść ręce i robić tak, tak. Dobra, czyli tak. Jest! <laughs> Udało się. Chyba zaczaiłem. Proste. W Gang Beasts było to trochę trudniejsze, więc dobrze, że tutaj jest łatwiejsze. Mogę tak na przykład zrobić jedną. Nie, nie mogę, muszę obiema rękami. O, tutaj nie mogę jakoś się wspiąć. O, jest. Teraz. Dobra, udało się. Dobra, i teraz na kolejny. Nie mogę wejść. Nie. Będę musiał zeskoczyć na tamtą stronę. O nie, i od początku. Może da się to zacząć skądś indziej. Może na przykład... O, tam jest łatwiej. Dobra, to tam pójdę. O nie, znowu. Dobra. To chyba mogę ze skoku nawet to zrobić. Dobra. Coś to nie działa. Tak z wyskoku za bardzo, jak próbuję. Mogę też spróbować tu. I spróbować skoczyć tu. Dobra.
O, i teraz wskazówka. Kolejna wskazówka.
Climbing higher. To get even higher, you need to jump before grabbing the edge. Raise your hands running toward the obstacle.
Tak próbowałem.
Jump to grab the edge. Lower your hands, pulling yourself up. Walk forward, releasing the hand.
Dobra, rozumiem. <laughs> Tak. Ale nie złapałem edge'a. Trzeba nad tym popracować. No. Tak, nie udało mi się złapać. O, jest. To jest niebywale trudne. O nie, o nie. Co jeśli mi się nie uda wejść? Będę musiał wracać po tą wskazówkę. Pewnie. O nie. Muszę serio wrócić po tą wskazówkę.
Climbing higher. To get even higher, you need to jump before grabbing the edge. Raise your hands running toward the obstacle. Jump to grab the edge. Lower your hands, pulling yourself up. Walk forward, releasing the hands. Practice timing and use the momentum. If you don't release hands, you will make a fool of yourself, like saying goodbye, shaking hands, and walking away without releasing your hand. Etiquette says never do that.
To ja właśnie tak próbowałem chyba. Jest, pykło. Jest, pykło. Czyli działa, tylko trzeba najpierw podnieść ręce przed tym. No teraz nie pykło, dobra, to jest. Dobra. I znowu mamy te wagony, w sensie znowu. Nie było widać tego, jak ja robię. Więc trochę słabo. O nie, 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 to nie tak miało być. Sobie mogę zrobić to na parę sposobów teraz, jak już umiem się wspinać. Czyli mogę się wspiąć.
Po prostu sobie tutaj skoczyć. Aha. No dobra, no to chyba koniec. Niestety odcinek trwał krótko, ale powiedzmy, że to był taki wstęp. Mam nadzieję, że film wam się podobał i zapraszam do subskrybowania, lajkowania i do komentarza, czy ta seria będzie wam się podobać. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.